Ok, dzisiaj na pytanie kawa czy herbata odpowiadam kawa i herbata. A w ogóle mam tutaj przepyszną herbatkę o jakże magicznej nazwie Mieszanka Elfów. No cześć, cześć kochani, już z twarzą się witamy. Czekajcie, jeszcze sobie skończę usta. Mam nadzieję, że u Was wszystko w porządku. Słuchajcie, jak ja z samego rana piję już herbatkę, to to jest znak, że jest mi źle. <laughs> I rzeczywiście jest mi źle. Co prawda przeziębienie jeszcze nie wyszło jakoś. Nie mam kataru, nie mam kaszlu, ale jestem taka słaba. Boli mnie głowa, czy jakbym miała słonia na głowie. Tutaj już wszystko mi tak gilgocze, także nieciekawie, nieciekawie. W ogóle teraz przez weekend też byłam sama z Jamie, bo Markus pojechał na targi gier planszowych. Ja, słuchajcie, raz byłam tam z Markusem, no i bardzo ciekawe to jest, ale odkąd jeżdżą nasi koledzy również, to ja wysiadam. Słuchajcie, to jest taka szalona grupa, oni grają już w pociągu, w drodze na te targi. Oni grają na targach przez 3 dni, od rana do wieczora, bez przerwy. Biorą sobie, słuchajcie, jedzenie do pojemników, żeby nie robić przerw w restauracji nawet i po tych targach jeszcze grają w hotelu do wieczora. Także to nie jest nic dla mnie. Ja, słuchajcie, po jednej grze wysiadam, ja już gubię koncentrację, boli mnie głowa, także nie nadaje się. Ale wiecie co, zrobiłam sobie znowu taki babski wieczór, sushi na pralce obowiązkowo i mówię, włączę sobie jakiś babski film. No i na Netflixie zauważyłam program Love is Blind. I wiecie co, ja takich programów w ogóle nie oglądam, jakichś miłosnych. Zraziłam się trochę, nie wiem jak to jest w Polsce, ale tutaj w Niemczech te programy poszły w takim asocjalnym kierunku. Wiecie, ja nie jestem jakąś nie wiadomo jaką damą, ale no nie fajnie coś takiego oglądać. Ale tutaj coś mnie tak podkusiło i włączyłam. I powiem Wam, że przepadłam. Obejrzałam cały sezon. Ja oglądałam Love is Blind UK i ten Wam polecam. Nie wiem, jak wypadają inne programy, bo jeszcze ich nie oglądałam. Jest jeszcze Mexico, Różne są. Mam zamiar obejrzeć, ale polecam właśnie ten UK. Fantastyczny program, na poziomie, super pary. W ogóle ten koncept niesamowicie mi się spodobał. Jest to bardzo romantyczne, że można się zakochać w kimś, nie widząc go. Także dziewczyny, koniecznie Wam musiałam polecić ten program. Mój Markus też jest w domu, ponieważ wysłałam go na przymusowy urlop. Markus nie czuje się zbyt dobrze. Jest naprawdę przepracowany, bardzo przepracowany. Ja mówię, człowieku, kilka dni przerwy potrzebujesz, musisz się zregenerować i potem sobie pracuj dalej. Także na kolejne dni zorganizowałam dla Markusa taki program relaksujący, w skład którego wchodzą kąpiele, dobre jedzenie, seriale, sport, medytację dla niego wyszukałam. <laughs> Ja w ogóle to jestem taka przewodnicząca, śmiejemy się w rodzinie, że mam to po dziadku. Mój dziadek też zawsze wszystko musi mieć zorganizowane, rozpisane. Mój dziadek kiedyś zarządzał dużą firmą i miał sporo pracowników do ogarnięcia. Był przy tym zawsze świetnie zorganizowany. Ja właśnie niektóre takie zachowania odziedziczyłam po dziadku. Nie wiem, skąd mi się teraz ta anegdota wzięła, ale no nic. No dobra, jesieniary moje, to co? Herbatka, kawejszyn i lecimy z tym dniem. Bardzo często piszecie mi, szczególnie pod ostatnim filmem, Ewelina, chodź w rozpuszczonych włosach. Dziękuję Wam za te rady, ale żeby chodzić w rozpuszczonych włosach, to najpierw trzeba o te włosy zadbać, bo same mogłyście zobaczyć, że moje włosy są po prostu tak zmęczone życiem, że trzeba je koniecznie odbudować. I od razu pokażę Wam, jakie kosmetyki sobie kupiłam. W poprzednim vlogu chciałam już je Wam pokazać i jakoś zapomniałam. I tak. Kupiłam sobie tutaj taki zestaw Moroccan Oil. Tutaj mamy szampon i odżywkę. Ja ten szampon już miałam w mniejszej wersji i byłam nim zachwycona. Naprawdę włosy są takie sypkie, wyglądają po prostu jakoś lepiej i co najbardziej mnie tutaj przekonuje, to ten zapach. Ten zapach jest dla mnie Obłędny, jest naprawdę boski. Także mam teraz dwie takie duże półlitrowe butle i bardzo się cieszę. Ja je kupiłam na jakiejś promocji. Świetne jest to, że mają pompki, bo to jest naprawdę bardzo wygodne. I wiecie co, w którymś vlogu ja mówiłam, że właśnie jestem zakochana w tym zapachu szamponu Moroccan Oil i mogłabym mieć takie perfumy. I moja widzka napisała mi, przecież są perfumy Moroccan Oil. Proszę bardzo, zamówiłam sobie. Słyszałam, że są bardzo nietrwałe, dlatego zamówiłam sobie tylko 30 ml na spróbowanie. I to są perfumy do włosów i do ciała. Ja po umyciu głowy spryskuję sobie jeszcze włosy tym zapachem i naprawdę, dziewczyny, powąchajcie. To jest tak przepiękny, świeży zapach. Rzeczywiście te perfumy nie utrzymują się jakoś nie wiadomo jak długo, no ale nieważne. Zamówiłam sobie taką szczotkę do modelowania, bo okrągłej szczotki mi brakowało, także zobaczymy, jak się sprawdzi. Te kosmetyki są w ogóle z polecenia dziewczyny z Instagrama, ekspert objętości. Ona ma przepiękne włosy, także zaufałam jej po prostu. I wzięłam te maski Schwarzkopf. Wzięłam różową, niebieską i brzoskwiniową. Wzięłam też lakier do włosów Schwarzkopf, zobaczymy, jak się sprawdzi. Ja używam tego żółtego Got to Be już od dawna, ale on jest bardzo mocny, także może coś lżejszego będzie lepsze dla włosów. Tutaj są te perfumy. Olejek do włosów Bonding Light Oil Schwarzkopf. Również bardzo polecany. Tak wygląda buteleczka. Jeszcze nie testowałam. Tutaj jest taki krem do włosów na końcówki, ale było tylko takie małe opakowanie, ale może to i dobrze, przetestuję. A w ogóle, dziewczyny, chciałam Wam powiedzieć, że jest nadzieja, jeżeli chodzi o moje włosy. Mówiłam Wam już ostatnio, że zauważyłam u siebie tutaj łysienie. Mam wizytę u trychologa w grudniu. Zobaczymy, co powie, ale mamy mnóstwo baby włosków, tylko teraz ich nie widać, bo ja je przylizałam sprayem. Tutaj już jakiś czas temu mi mocno te włoski urosły z przodu. I tutaj w zakolach też mam mnóstwo nowych włosków, tylko teraz je przylizałam. Używałam cały czas tej wcierki ziołowej Anwen, to jest ziołowa wcierka rozgrzewająca. Bardzo mi ją polecałyście, no i działa z tego, co widzę. Piję też herbatę z pokrzywy i w ogóle polecałyście mi też inne wcierki, też będę chciała je wypróbować. Słuchajcie, jeżeli miałabym Wam polecić jeden przepis jesienny, na przykład na Halloween, to koniecznie moim zdaniem musicie zrobić pizzę z dynią. Ten przepis jest z Thermomixa, ale słuchajcie, jeżeli nie macie Thermomixa, to proszę się nie martwić, bo ja Wam ten przepis przepiszę, znajdziecie go w opisie i możecie zrobić bez Thermomixa. Robiłam tą pizzę już w zeszłym roku, może pamiętacie, i to jest takie no niespotykane połączenie, bo pizza jest z dynią, z boczkiem, z jabłkiem, z cebulą, ze szczypiorkiem, z creme fraiche. Ja Wam powiem, że nie bardzo lubię takie dziwactwa i za pierwszym razem, jak robiłam tą pizzę, to nie spodziewałam się, że ona będzie taka przepyszna. Naprawdę, ta mieszanka smaków to jest coś obłędnego. To jest najlepsza pizza, jaką kiedykolwiek jadłam, także koniecznie ją zróbcie, naprawdę.
O, zobaczcie, tutaj mam już czerwoną cebulę, dynię Hokkaido, kosteczki bekonu, oliwa z oliwek, sól, pieprz i rozmaryn.
Drive the same roads we both get there our own way.
Zrobimy dwie pizze z tego, bo wyjdzie za gruba.
Thistle and an apple tree.
Tutaj nawet by trzy wyszły pizze tak naprawdę z tego ciasta.
Different two souls can be.
Gummibärchen?
But we both grow from the same sorrow. If we both know we'll be together tomorrow, I can
Zaraz Ci pokażę. Jamie teraz nakłada sos, tutaj jest crème fraîche, szczypiorek, jabłka i przyprawę.
same old roots, but I can bend, learning to understand and sway together.
Bardzo ciekawe połączenie. Układaj na pizzy. Dobre?
Now it's almost like a dance, the rendering of stubbornness, and it just cuts us deeper through the longer I'm away.
I proszę bardzo, tak się oto prezentuje najlepsza pizza, jaką w życiu jadłam. Słuchajcie, włączyłam Markusowi podcast Joe Dispenza o manifestacji i wysłałam go, żeby pobiegał. Markus już w ogóle dzisiaj medytował, wyszukałam mu medytację na relaks i teraz szykuję mu jeszcze kąpiel. Świetny jest ten duszek z Lusha. Ja tutaj jeszcze mam taką kulę dynię, ale to już dla mnie.
The rendering of stubbornness, and it just cuts us deeper through the longer I'm away from you. Yeah, we fight good, we make love better. If we both know we'll be together
To jest świetne, że tutaj w Rewe można sobie wycisnąć sok ze świeżych pomarańczy. Słuchajcie, nie mogę z Jamiego, on za każdym razem wybiera sobie jakieś dziwne rzeczy. A to ośmiornica, a to mięso mielone surowe chciałby jeść, jakieś balerony.
together. Nothing worth having comes easy, baby. Nothing worth having comes easy, baby.
Markus w swoim raju. To jest w ogóle jedna z moich ulubionych gier, Zug um Zug. Po polsku ona nazywa się Wsiąść do pociągu chyba. Też Wam polecam bardzo grę Robin Hood.
Evadel to jest w ogóle najpiękniejsza gra, jaka kiedykolwiek wyszła. Boże, chcę to. Las mieszany też mamy w domu, ja jeszcze nie grałam, ale Markus grał i podobało mu się. I tutaj też moja ukochana gra Die Quacksalber von Quedlinburg, czyli szarlatani z Pasikurowic po polsku. Dajcie znać, czy lubicie grę Catan, bo wszyscy nasi znajomi uwielbiają, a ja jej nie cierpię.
Learning to understand and sway together. We can be like the trees in the wind. Same old roots, but we can bend. Learning to understand and sway together till the end.
Merry Christmas, kochani. No słuchajcie, nie mogłam się oprzeć tym lampkom na wino. Wstąpiliśmy do TK Maxx i w sumie dzisiaj nic ciekawego tam nie było, ale jak zobaczyłam te lampki, to koniecznie musiałam je wziąć i bardzo żałuję, że były tylko dwie ostatnie. Chętnie wzięłabym przynajmniej cztery, no ale nic. Będą na zimowe randki po prostu. Jedna taka lampka kosztowała 5,99. I zaszłam jeszcze do Primarka po rzęsy. Bardzo często mnie o rzęsy pytacie, także od razu Wam pokażę, jakich używam. To jest model Holly i te rzęsy, które mam w dzisiejszym vlogu, to nie są te rzęsy z Primarka, to są jakieś rzęsy zastępcze z Rossmanna, bo nie miałam czasu, żeby jechać do Primarka, są okropne, także daj znać, że to nie są te. I na spróbowanie wzięłam jeszcze takie jakieś nowe, też bardzo ładnie wyglądają. No i wzięłam jeszcze kulę do kąpieli, takiego duszka. Słuchajcie, mój plan na dzisiejszy wieczór jest taki, że robię taki idealny halloweenowy wieczór filmowy. Słuchajcie, ta dynia żygająca popcornem to mój ulubiony snack i moje ulubione naczynie na Halloween. Słuchajcie, ja już tutaj nałożyłam kilka rzeczy, bo nagrywam rolkę. Dzisiaj będziemy pałaszować te żelki Haribo z Harry'ego Pottera. Tutaj mam takie chipsy farmerskie, pomidory i papryka. Jeszcze ich dołożę. No. I tutaj mam te ciasteczka dyniowe z farmy. One są tak przepyszne. Ja nie przypadam za słodkimi rzeczami, ale powiem Wam, że te ciasteczka są po prostu wyborne. One są takie maślane, delikatne, no cudowne. Także następnym razem, jak będziemy na farmie, to na pewno je kupię. Okej, wieczór kinowy uważam za gotowy.
No moi drodzy, jeżeli to nie jest idealny halloweenowy wieczór, to ja nie wiem, kim ja jestem. Wiecie, że ja was zawsze bardzo zachęcam do celebrowania każdej pory roku, do celebrowania różnych okazji. Jeżeli uznajecie Halloween oczywiście, bo wiem, że jest grupa osób też na moim kanale, którzy no nie uznają i to jest okej. To naprawdę bardzo was zachęcam, żeby zrobić sobie właśnie taki halloweenowy wieczór kinowy. Proszę mnie oznaczać na Instagramie, ja się zawsze bardzo cieszę, jak oznaczacie mnie, jak pieczecie moje ciasta, robicie dania z moich przepisów. Jest mi zawsze bardzo, bardzo miło, także możecie o tym pamiętać, jeżeli chcecie mi zrobić jakąś małą przyjemność. Ja właśnie czekam na Markusa, zaraz do mnie dołączy i będziemy oglądać jak zawsze co roku Hocus Pocus, to jest nasza tradycja. Jeszcze jakiś inny horror będziemy oglądać, ale jeszcze nie wiem jaki. Jeszcze nie wybraliśmy, ale chciałam Wam bardzo polecić horror, na którym byliśmy ostatnio w kinie. Czekajcie, jak on się nazywa. Film nazywa się Nie mów zła i naprawdę był dobry, także polecam Wam. Ja chciałam pójść do kina, bo lubię tego aktora i lubię taki motyw w filmach, w horrorach, że właśnie spotykają się ludzie w domu, pary i niektórym zaczyna odwalać. Kolejny horror, który koniecznie chcę zobaczyć, to jest ten nowy z Demi Moore, tylko muszę zobaczyć, jak on się nazywa. Okej, tytuł filmu to Substancja i w ogóle jestem w szoku, bo on ma na Filmweb ocenę 7,1 gwiazdek, a tutaj te oceny są zazwyczaj krytyczne, także musi być dobry. Koniecznie chcę go zobaczyć. Jeżeli macie jakieś polecajki na jesienne wieczory, horrory szczególnie, to koniecznie dajcie znać.